Dzień dobry Państwu. Poranek u Hieronima kłania się Państwu nisko. To czwarty dzień czerwca. Nie wiem, czy Państwo już w nastroju bardziej wakacyjnym. U nas jeszcze chwila, zanim zaczniemy na dobre myśleć o wakacjach, ale tak naprawdę w te wakacje przez cały czas z Państwem zostaniemy. To mogę obiecać, jeśli chodzi o bibliotekę w ogóle. Państwo wiedzą, że biblioteka jako taka na wakacje nie jeździ. My, jeśli chodzi o ekipę Poranka u Hieronima, będziemy próbowali trochę nabrać nowych sił, nowych perspektyw i zrobić sobie takie mini wakacje, ale obiecujemy, że Państwo nie pozostaną sami na ten wakacyjny czas. A jak to będzie wyglądać, to jeszcze za chwil kilka będziemy Państwu zdradzać. Jeśli chodzi o kulturę, to myślę, że ona jest ważna nie tylko dla nas, ale wiemy, że też dla Państwa w każdym czasie, czy w tym czasie jesiennej szarugi, czy nawet długich zimowych wieczorów, a może tym bardziej długich zimowych wieczorów, ale także w tym czasie letnim, wiosennym. Ta kultura jest czymś, co nam towarzyszy nieustannie, dlatego my staramy się w naszym programie podsuwać Państwu zaproszenia, podsuwać propozycje, rozmawiać z tymi, którzy coś ciekawego robią nie tylko od święta, ale też na co dzień. Jedną z takich osób jest Ryszard Kalinowski. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry.
Po raz kolejny w naszym studio, ale przyznam, że nie widzieliśmy się już przez kilka miesięcy, więc pierwsze pytanie takie brzmiące bardzo nieformalnie. Co u Was słychać? Co się dzieje w Lubelskim Teatrze Tańca? Co nowego? Czy dla Was czerwiec to już jest tak, takie powolne wyciszanie przed wakacjami, czy właśnie nie? Czy właśnie wy się teraz rozpędzacie, bo dopiero będzie się działo?
Czerwiec rzeczywiście jest dla nas e, pewnym e, punktem kulminacyjnym, tak bym to powiedział, więc nie tyle wyciszamy naszą pracę, ile, ile właśnie kończymy z przytupem pewną część pracy, którą sobie zaplanowaliśmy. Jesteśmy w trakcie realizacji dużego programu, tym razem dwuletniego, Przestrzenie Sztuki Taniec. Pewnie kiedyś o tym wspominałem. No i w związku z prowadzeniem tego programu, wsparciem ze strony Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Instytutu Muzyki i Tańca, Przyjęliśmy na siebie pewne zobowiązania względem naszych lokalnych odbiorców, widzów, uczestników warsztatów, różnego rodzaju szkoleń, no i względem osób z całej Polski, bo to jest program skierowany do miłośników, twórców tańca z całej Polski. W związku z tym cały czas jesteśmy w trybie wspierania, udostępniania naszego wspaniałego obiektu, jakim jest Centrum Kultury, w którym możemy organizować rezydencje. Chętnie do nas przyjeżdżają artyści, by pobyć przez tydzień, dwa, popracować nad swoją koncepcją artystyczną. Organizujemy pokazy spektakli, organizujemy codzienne warsztaty. Jesteśmy cały czas w kontakcie z innymi operatorami tego programu, dyskutujemy, analizujemy, co, co, co poprawić, co zmienić, bo chcielibyśmy ten program kontynuować również w przyszłych latach. Bardzo nam na tym zależy, bo to jest bardzo pożyteczny program dla środowiska tanecznego w całej Polsce. Jedną z takich fantastycznych rzeczy, które nam się udało w tym roku tak naprawdę rozwinąć, to jest Lubelska Scena Tańca. Tak sobie nazwaliśmy taki cykl prezentacji młodych, utalentowanych choreografów, tancerzy. Mamy ich bez liku. Jako jurorzy, ja i moje koleżanki z Lubelskiego Teatru Tańca często uczestniczymy w różnych przeglądach, różnych konkursach i dostrzegamy, że w tym świecie półprofesjonalnym, przedprofesjonalnym jest mnóstwo ludzi, którzy mają wielką pasję, ale już też umiejętności i chcielibyśmy im bardzo pomóc i w związku z tym e, uruchomiliśmy taki, taki regularny cykl pokazów e, właśnie pod nazwą Lubelska Scena Tańca. E, prezentujemy tych młodych ludzi w Lublinie, ale też jeździmy w region. Byliśmy w Biłgoraju, byliśmy w Dęblinie, a za dwa dni będziemy w Chełmie. E, bardzo jesteśmy dobrze tam przyjmowani, bo okazuje się, że widownia po prostu czeka na piękny taniec. Mało ma okazji, by się z tym tańcem zapoznać, spotkać, podziwiać. Kiedy na żywo go obserwujemy, jest to zupełnie no, coś innego. To jest zupełnie inne przeżycie niż obserwowanie tego w mediach. Na szczęście dużo jest tańca w mediach. Naprawdę można sporo e, fantastycznych fragmentów spektakli czy popisów indywidualnych znaleźć, no ale spotkanie na żywo to jest najważniejsza rzecz.
To na pewno coś zupełnie innego. Myślę, że o to spotkanie na żywo, tak się domyślam, chciałabym ciebie o to zapytać, że o to chodzi też W rezydencjach. Te rezydencje artystyczne to jest spotkanie z innym środowiskiem, z inną sceną, z inną filozofią. Na czym to polega? Dlaczego to jest tak ważne? Bo myślę, że jest ważne. Podglądam was przecież na, na Facebooku i często e, widzę, że, że coś takiego jak rezydencje e, to jest forma bardzo potrzebna i ona jest szalenie ciekawa.
Ona jest potrzebna obu stronom, jeśli tak mogę powiedzieć. Artystom przede wszystkim, którzy takiego czasu, takiego miejsca, które oferujemy, a to jest wyjątkowa sytuacja. Naprawdę w Centrum Kultury mamy do tego niezwykłe warunki w skali ogólnopolskiej. Tym artystom jest to potrzebne, bo oni często wychodzą z pewnego kontekstu, z pewnej codzienności, która, która ich pewnie czasami przygniata, czasami ogranicza, taka proza życia. Kiedy przyjeżdżają na rezydencję, w zasadzie mogą poświęcić czas siebie samego, sobie wzajemnie również, e, całkowicie e, temu projektowi, który sobie obmyślają. E, to jest bardzo ważne, bo, bo ym, y, próba znalezienia odpowiedzi na jakieś ważne pytania, na jakieś zagadnienia, które e, chcemy przetworzyć artystycznie w takich codziennych domowych, domowych warunkach, to jest, jest to coś trudnego, kiedy musimy zadbać, no nie wiem, o taką prozę życia, codzienność dnia. A co innego, kiedy możemy się temu poświęcić podczas takiej rezydencji całkowicie. To jest dla artystów bardzo, bardzo cenny czas, bardzo produktywny, bardzo twórczy. No i oni, nie, nie, nie można tego nie zauważyć, korzystają też z otoczenia, w którym się znajdują, pięknego naszego miasta, inspirującego. Tu się spełnia to hasło, które kiedyś powstało, Lublin Miasto Inspiracji. Rzeczywiście, bo ci artyści, owszem, przebywają w sali prób, bardzo dużo czasu poświęcają na tę pracę, ale oni idą również, wychodzą z, z tego budynku, idą w miasto, obserwują to miasto, obserwują życie mieszkańców, dowiadują się, co w tym mieście jest ciekawego, zwiedzają zabytki. To wszystko ich też inspiruje, otwiera. Nawet jeśli przyjechali z jakimś wąskim, konkretnym pomysłem, to dzięki temu mogą znowu jakoś innymi oczyma spojrzeć na, na ten swój proces. <clears throat> I to jest też ważne dla obserwatorów, bo my bardzo zawsze staramy się organizować tak zwane pokazy dla publiczności, otwarte pokazy, tak zwane pokaz pracy w procesie, work in progress. Jest taki moment w trakcie tej rezydencji, kiedy artyści są przez nas proszeni do zapoznania uczestników, widzów zaciekawionych tym procesem, z aktualnym stanem ich pracy. Oni przygotowują czasami pokaz fragmentu jakiegoś spektaklu, jeśli jest to możliwe, a czasami po prostu zapraszają na jakąś lekcję, na pokaz próby, robią otwartą próbę i rozmawiamy. To jest bardzo, bardzo inspirujące, bo najczęściej jako widzowie mamy do czynienia z efektem końcowym. Przychodzimy na widownię, siadamy i oglądamy to, to, co jest nam zaprezentowane na scenie lub w jakiejś innej scenerii. A tutaj możemy podpytać, podpatrzeć. To jest niezwykle ciekawy moment, bo można dowiedzieć się od kuchni, co artysta miał na myśli. Można mu wprost zadać pytanie, można podzielić się swoją opinią, co też jest, znowu wracamy do artystów, bardzo inspirujące dla nich, bo w trakcie, przed finałem jeszcze, dowiadują się, czy ten ich pomysł, mówiąc kolokwialnie, działa, czy nie działa na widza, czy e, idą ścieżką, która, e, którą może podążyć widz, odbiorca, czy może są za bardzo zamknięci, pochłonięci swoim konceptem i tracą z pola widzenia, e, punkt widzenia e, widza. Więc to, to jest bardzo pożyteczne dla obu stron i to jest coś, co robimy od bardzo dawna i chcemy kontynuować. Uważam, że to jest jedna z najważniejszych rzeczy w twórczości i w takiej organizacji życia tanecznego.
Zastanawiam się, czy to jest tak w Państwa głowach, że pewni goście kojarzą się Państwu z taką myślą, o, będzie zaproszenie. Ja wiem, że z zaproszeniem dla naszych widzów do udziału w tym, co niebawem się wydarzy, z takim zaproszeniem przyszedłeś też dzisiaj, więc sama jestem bardzo ciekawa i wiem, że Państwo też czekają na te informacje, co w najbliższym czasie, co na scenie.
Um, wspomniałem o tych młodych osobach, których, którymi się opiekujemy i którymi um, chcemy e, zainteresować jak najszersze e, grono widzów, ale um, oczywiście e, bardzo mocno skupiamy się też na artystach profesjonalnych, ukonstytuowanych. Ich pracę staramy się prezentować regularnie <clears throat> na naszej scenie. W związku z tym oczywiście czternastego czerwca będziemy mieli do czynienia z kolejną ciekawą pracą pod tytułem Antena. Zaraz pewnie powiemy o tym, dlaczego Antena, skąd taki tytuł. Jest to duet taneczny, jest to praca w wykonaniu dwójki osób, Piotra Stanka i Natalii Dinges, w reżyserii Macieja Gorczyńskiego. Spektakl, który został wyprodukowany u naszego partnera w Teatrze Rozbark, również operatora programu Przestrzenie Sztuki.
Spektakl w wykonaniu osób, które mm, pracują projektowo. One spotkały się z, z tego powodu e, właśnie wokół tego spektaklu, wokół tego tematu, e, wokół tego tytułu, by razem wspólnie dojść do e, jakiejś e, ciekawej propozycji. E, no właśnie, a punktem wyjścia było dla nich um, y, poezja Serhija Żadana y, i tomik Antena. Nieczęsto się zdarza, aby tancerze się odwoływali wprost do jakiegoś dzieła. Zazwyczaj jest to jakaś kompilacja sko- skojarzeń, inspiracji różnego typu. Tutaj mamy do czynienia wprost, nawet prezentowany jest fragment tego wiersza, który ma widza wprowadzić w ten świat, który kreują tancerze, mężczyzna i kobieta. Bardzo ciekawa praca. Moim zdaniem, mnie osobiście zawsze wydawało się, że taniec i poezja są najbliżej siebie. Oczywiście jesteśmy skłonni mówić, że taniec i muzyka to dwa bardzo bliskie sobie światy, ale mnie się wydaje, że taniec i poezja mają w sobie jeszcze więcej wspólnego, dlatego że taniec chcia- potrzebuje wyrazu, potrzebuje się wyrazić. Tancerze potrzebują opowiedzieć się, siebie, jakąś historię. E, trudno jest to zrobić w sposób e, prozatorski, taki dramatyczny, taki teatralny, językiem ruchowym, językiem tanecznym. I tu z pomocą przychodzi poezja, która podobnie jak taniec wydaje mi się wieloznaczna, wielowymiarowa, nie, nie, um, niełatwa do szybkiego uchwycenia, ale pozostająca w pamięci, pozostająca w głowie na dłuższy czas, a to jest zawsze na, na, naj, najfajniejsze, kiedy można zabrać coś ze sceny ze sobą do domu i tam jeszcze pomyśleć, wspomnieć te obrazy, yy, yy, wspomnieć um, słowa być może, które padają ze sceny i tworzyć sobie swój świat, swoją opowieść.
To jest też niezwykłe, że za sprawą tańca to będzie kolejna wizyta, tak mogę powiedzieć, Serhija Żadana w Lublinie, który zawsze jest przez Państwa, przez publiczność, przez słuchaczy bardzo ciepło witany, ilekroć tylko mamy taką sposobność. Powiedzmy o szczegółach, jak się dostać na ten spektakl.
czternastego czerwca e, będziemy grać w sali widowiskowej Centrum Kultury. E, bilety będą dostępne online na stronie Centrum Kultury w Lublinie. E, na Facebooku można znaleźć również informacje na naszym profilu Lubelskiego Teatru Tańca oraz Centrum Kultury w Lublinie. E, jak te bilety nabyć, e, zapoznać się należy z regulaminem. E, tam są zawsze takie zastrzeżenia, czy spektakl jest dla widzów dorosłych, e, jaki jest sugerowany wiek. Tutaj od razu może powiem, że jest sugerowany wiek powyżej szesnastu. Chcielibyśmy, żeby nie dzieje się tam nic strasznego, ale chcielibyśmy, żeby te treści i, i forma, którą artyści wybrali, była jak najbardziej przyswajalna, przystępna. W związku z tym myślę, że nieco bardziej, na pewno dojrzali widzowie docenią te, te propozycje bardziej niż, niż na przykład dzieci. Um, ale sądzę, że, że jeżeli ktoś ma doświadczenie i, i determinację, by, by zmierzyć się z tematem trudnym, nie ukrywajmy, Serhij Żadan <clears throat> pisze o rzeczach ważnych, ale też trudnych. Sam jest w, w takiej sytuacji życiowej, e, która wymaga no, też pewnego z, zrozumienia świata, w którym żyjemy, e, by lepiej e, odnieść się do, do tego, co nam proponuje w swojej poezji, czy właśnie tancerze e, w sztuce, którą e, do nas przywieźli. W związku z tym proszę o tym pamiętać, warto o tym pamiętać, bo to też nam pozwoli głębiej przeżyć spektakl, na który się wybieramy.
Serdecznie Państwa zapraszamy. A na koniec chciałabym zapytać o taniec na życie. Hmm. Powiedz proszę, czy taka osoba jak na przykład ja, a pewnie ze mną parę jeszcze osób się utożsami, czyli gdzieś tam jakaś rytmika nas dotyczyła, kiedy mieliśmy pięć, sześć, siedem lat i tak naprawdę to jest koniec naszej przygody z tańcem. Czy dla nas pozostaje miejsce już tylko i wyłącznie na widowni? Możemy już być wyłącznie widzami i tylko w takiej relacji z tym tańcem obcować, bo coraz częściej jednak słyszę o czymś takim jak terapia tańcem i ruchem, psychoterapia tańcem i ruchem. Znalazłam też, to dla mnie osobiście była nowość, że funkcjonuje Polskie Stowarzyszenie Terapii Tańcem i Ruchem. Domyślam się, że to w takim razie musi być całkiem poważna sprawa. Nie chodzi mi oczywiście o teraz tłumaczenie Państwu, jak tę psychoterapię tańcem możemy... Nie, nie, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, czy taniec dla nas na co dzień w takim zwykłym, normalnym życiu może mieć formę Nawet ucieknijmy od tego słowa terapia, może być dla nas dobry.
Cieszę się, że o tym mówisz, ale od razu uprzedzam, że jest to temat ogromny, ogromny. Ja bym bardzo się namawiał <laughs> na zorganizowanie takiego spotkania osobnego <clears throat> na ten temat, dlatego że my odkrywamy coś niezwykłego w obecnych czasach, tę terapeutyczną moc tańca. Osobiście nie jestem terapeutą, ani nie prowadzę takich zajęć, ale sam osobiście doświadczam takiej terapeutycznej mocy tańca poprzez obcowanie ze sztuką. To jest ten poziom, który na pewno wszyscy możemy, którego możemy doświadczyć, na który możemy wejść, to znaczy po prostu obcowanie ze sztuką. Może jest to banalne, trywialne, co mówię, ale czasami trzeba sobie przypomnieć, że jest nam to potrzebne do życia, po prostu. Dzięki temu, że spotykamy się z dziełem sztuki, a takim jest na przykład spektakl taneczny, czy, czy piękny obraz, czy literatura, poezja, o której tutaj wspominaliśmy, to już jest e, działanie terapeutyczne, to już jest wpływ na nas, kojący, leczący, e, otwierający nas często. A jeśli mówimy o, o, o ruchu w szczególności, e, to wiesz, my odeszliśmy od ciała e, bardzo mocno. Przez wiele, wiele, wiele lat e, po wojnie wychowywano nas jakby w takim, w takim oderwaniu od ciała. Mówiono, zajmowaliśmy się jako społeczeństwo, jako ludzie tutaj, podkreślę, po tej stronie Europy, zupełnie innymi rzeczami. W innych zakątkach świata ciało jest ważne dla ludzi, jest częścią rzeczywistości, w, którą, w której żyją, częścią osobowości, którą posiadamy, którą, częścią człowieka, którym jesteśmy. I znacznie częściej w tych zakątkach świata się dba o ciało. Ludzie nie wstydzą się tak ciała jak u nas, nie boją się ułomności, bo to też jest o tym, czy akceptujemy ułomność na przykład u siebie, u innych, czy chcemy ją poprawić, i tak dalej, i tak dalej. My wstydzimy się trochę tego wszystkiego i w, w obecnych czasach nastąpi, nastąpiło jakieś, jakieś, jakiś boom, jakieś odkrycie, nowe odkrycie, że jesteśmy w ciele, że powinniśmy o to ciało zadbać, o siebie zadbać, znaczy zadbać również o ciało. I nie mam wcale na myśli przekraczania jakichś kolejnych granic, diet, cud, jakiejś szalonej gonitwy za sprawnością. Mam na myśli takie zwykłe, normalne zastanowienie się i uobecnienie w ciele. Zadbanie o to, żeby można było bez napięć strasznych, bez e, ogromnych, bez ogromnego wysiłku schylić się, <laughs> sięgnąć po coś albo odprężyć. Tego nam bardzo brakuje. I terapeuci też myślę, że o to dbają. Jest wiele osób, które rozwiązuje swoje bardzo głębokie problemy, traumy, e, pewnego rodzaju ciężkie przeżycia psychiczne, ale jest wiele osób, które się doskonale relaksuje w tańcu, w ruchu, e, z towarzyszeniem muzyki lub bez, e, poprzez jogę choćby, czy wiele innych e, form. My tego bardzo potrzebujemy i ja tego doświadczam osobiście, ale spotykam się bardzo często, kiedy ludzie dzielą się takimi właśnie spostrzeżeniem. Ojej, nie wiedziałem, że to tak dobrze wpływa na moje samopoczucie, na mój dzień, na moje plany, na moje problemy, że y, wiele z tego, co nas y, trapi, y, nawet teraz, widzisz, kiedy, kiedy mówię trapi, <laughs> zaciskam pięść, bo jesteśmy jednym, jesteśmy jedno. My, ciało, psychika, jesteśmy jedno i w ciele to się wszystko y, odkłada. Jeżeli jesteśmy mm, zdenerwowani, ciało to odczuwa, ale też na szczęście jest odwrotnie. Jeżeli potrafimy się zrelaksować cieleśnie, to i nasza psychika, nasze emocje funkcjonują inaczej. I to jest dostępne każdemu. To jest dostępne każdemu. Naprawdę, proszę mi wierzyć, nie chodzi wcale o uczenie się kroków. Bardzo dobrze. Jeżeli ktoś ma ochotę, może się uczyć kroków. Ale nie chodzi o to, <laughs> żeby pójść na jakieś zajęcia taneczne czy ruchowe i martwić się tym, ojej, czy ja się nauczę kroków, tak? Czy ja się nauczę jakiejś sekwencji ruchowej. To naprawdę nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby poświęcić chwilę dłuższą lub krótszą na to, żeby e, zrozumieć swoje ciało, znaleźć te rzeczy niedobre w ciele i uwolnić się od nich z pomocą terapeuty, czasami instruktora. E, Nie trzeba wychodzić na scenę, nie jest to konieczne. Nie ma to mm, y, aż takiego znaczenia, czy będziemy tańczyć na scenie w związku z tym, że się zajmujemy ruchem czy tańcem. Wręcz przeciwnie. Zawsze myślę sobie, że do, czy, najzdrowiej jest odróżniać to. Czy naszym celem jest wyjście na scenę, to wtedy ta terapia chyba scho- raczej schodzi na, na plan dalszy, jest, jest, jest jakimś pośrednio dodatkiem do tego. Czy chcemy zająć się terapią? Wtedy ta scena nas nie stresuje, tak? Nie, nie jest nam potrzebne występowanie, bycie artystą. E, ale z pewnością ludzie tańca, choreografowie, instruktorzy mają bardzo wiele do zaoferowania. E, na każdym poziomie stresu, problemu, kłopotu. E, warto korzystać z, z tej wiedzy, bo Rzeczywiście mamy coraz lepszych instruktorów, coraz lepszych terapeutów, coraz lepsze szkoły, kierunki. Wspomniałaś o tym stowarzyszeniu. No właśnie, kiedyś było to nie do pomyślenia, a teraz jest już tylu ludzi, że skrzykują się, samoorganizują, wymieniają, wspierają, żeby ta wiedza, która do, na, na świecie jest dostępna od wielu lat w, w różnych miejscach, także i do nas docierała. I byśmy, i byśmy <laughs> pozwolili e, m, sztuce tańca i ruchowi być częścią naszego życia. My bardzo łatwo e, akceptujemy literaturę, z całym szacunkiem, absolutnie i bardzo słusznie. Muzyka, no to to już nie ma w ogóle pytań, prawda? E, teatr, kino, z tańcem mamy trochę kłopot. Um, I byłoby dobrze, żebyśmy może właśnie poprzez udział cielesny w takich zajęciach różnego typu uczyli się rozumieć, przyjmować ten komunikat ruchowy, taneczny, który do nas wysyłają tancerze w czasie spektaklu, albo po prostu współuczestniczyć, bo to jest coś dobrego. Przecież nie mówimy o katorżniczej pracy w szkole baletowej, chociaż to też już się skończyło. Proszę mi wierzyć, proszę nie wierzyć już, że, że w szkołach baletowych się dzieci katuje. Już nie. E, Coraz więcej wiemy, coraz więcej rozumiemy i kiedy w tym uczestniczymy, e, łatwiej nam też e, e, cieszyć się tym, co prezentują tancerze w czasie spektaklu, na różnego rodzaju wydarzeniach artystycznych.
Cieszę się, że padają te słowa, bo to jest taki kolejny prezent, jaki dzisiaj dostają widzowie od ciebie. Po pierwsze zaproszenie do udziału w spektaklu, informację o takiej możliwości, a po drugie taką informację, że tak, taniec może być dla nas wszystkich. To nie od razu trzeba wyjść na scenę, można zrobić coś dla siebie, coś dla ducha, coś dla ciała, tak jak to się mówi, ale jest w tym naprawdę wiele prawdy. Życzę Państwu tańca w życiu, więcej tańca w życiu, czy z tej perspektywy, czy z innej. Zacznijcie Państwo może od tego, że spotkamy się czternastego czerwca na widowni Centrum Kultury, a jak to się potem potoczy? Niech się potoczy jak najlepiej dla Państwa i w takim stopniu, jaki będzie dla Państwa odpowiedni. Niech ten taniec w Waszym życiu zostanie, bo naprawdę warto.
Niech zostanie. My po prostu tańczymy, kiedy tańczymy, nie kiedy nauczymy się tańczyć. To nie jest za jakiś czas. To nie jest po jakimś procesie nauki. To się dzieje tu i teraz. Jeżeli chcesz, jeżeli chcesz mówić, to mówisz. Jeżeli chcesz tańczyć, to tańczysz. Jeżeli chcesz grać, to grasz.
Tego życzę Państwu i sobie również.
Dziękuję Ci bardzo za wizytę. Zobowiązuję Cię do odwiedzin zawsze, gdy tylko w zanadrzu będziecie mieli coś ciekawego, żebyśmy mogli Państwa wspólnie na te wydarzenia zapraszać.
Z przyjemnością przyjdę. Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.